Drogie dzieci, dzisiaj w odcinku mamy coś ciekawego. Garncarstwo. Czym jest garncarstwo? Jest to jedno z najstarszych rzemiosł. Jest to rękodzielniczy wyrób ceramicznych naczyń i przedmiotów codziennego użytku. Cześć, witajcie na kanale.
Mamy czas.
Dzisiaj,
Będziemy robić
no co Maju będziemy robić?
miski
Miski, czyli zajmiemy się
garncarskiem. <laughs> Nie umiem tego powiedzieć.
ginącym zawodem, tak zwanym garncarstwem, tak?
<laughs> Tak.
No, Maja pokaże nam za chwilę zestaw, ale jeszcze Wam kogoś przedstawimy. Kto jest z nami, Maju?
Cora.
Kim jest Cora i skąd do nas przybyła?
Przybyła ze Szwajcarii ze mną, bo dostałam od wszystkich.
Tak.
Pani mi skopiowała taką. No i dostałam.
No i z nami przyjechała. A kim jest Cora?
Tak. Smokiem? Nie, smokiem.
Chyba smokiem.
Smokiem, bo nie dinozaurem.
I tak się uparła, że chciała z nami występować w odcinku.
Tak.
Także co? Zaczynamy. Pokażę Wam, dzieci, co nam będzie potrzebne. Jaki mamy zestaw. Otworzymy i będziemy działać. Trochę musimy zabezpieczyć stół, bo tu naprawdę dzisiaj wiele się wydarzy.
Zestaw wygląda z przodu o tak.
Zaczynamy. Tak. To jest również mała podpowiedź dla rodziców, wujków, babci, dziadków i dla cioć, bo...
I z tyłu jest jeszcze o tak. O tak.
Dobra. Czyli co? Zobaczymy, co zawiera zestaw.
Ale jeszcze powiem, że jest na pewno tam instrukcja.
Myślisz, że jest po polsku? To zaraz zobaczymy.
No, nie wiem, czy
No, baterię musieliśmy dokupić, bo niestety w zestawie nie było baterii. Mamy co?
Ja chcę.
Co to jest, Maju?
Glina.
Glina.
Ale myśleliśmy
Do czego glina jest potrzebna? Co będziemy robić z tej gliny?
do formowania.
Do formowania różnych,
No tak, żeby coś zlepić, no.
żeby coś zlepić. Dalej.
Mamy też dwa pędzelki, jakieś, nie wiem co to jest, farbki i taka mała paleta na farbki i taki sznureczek z jakimiś elementami.
Sznureczek będzie potrzebny nam, Maju, do tego, żeby ewentualnie nadmiar tej gliny móc przeciąć.
A to się bierze tak do ręki?
Zaraz zrobimy dzieciom zbliżenie. Tak, zaraz zrobimy zbliżenie i Wam, dzieci, wszystko pokażemy z bliska.
Ja chcę otworzyć.
Maja je za chwilę otworzy.
Jeszcze mamy to kręcące.
To, co najważniejsze, czyli tak zwane koło garncarskie.
Koło garncarskie. Tak dobrze?
Dobrze.
No tak zrobię.
Koło garncarskie Maja wyciągnie. Zaraz je zaprezentujemy.
Tylko że my już baterię wsadziliśmy wcześniej.
Tak, wsadziłyśmy baterię i to wygląda tak. Wiadomo, że jest to zabawka, a koła garncarskie wyglądają inaczej.
Ale zobacz.
Musicie, drogie dzieci, poprosić mamusię bądź tatusia, żeby na YouTubie włączyły Wam odcinki na temat tego ginącego, a jak zarazem cudownego zawodu.
O. Przepraszam, bo tak patrzyłam, bo
Dobra. I co? Tutaj
się kręci.
kładziemy.
A no właśnie.
Tu się co robi?
Włącza.
Naciska. Położymy za chwilę glinę. Będziemy potrzebowały, podejrzewam, wodę.
A boję się. A to ja przyniosę wodę, bo teraz już wiem, jak jest.
I Maja poleci po wodę, a ja za ten czas pokażę Wam, drogie dzieci, co zestaw zawiera.
Tak.
Z bliska. Maja pokaże nam koło garncarskie, które to jest koło.
A to.
Tak, całe. Tu jest podstawka, a to jest, dzieci, koło garncarskie.
Właśnie.
Następne Maja pokaże nam wspornik i zamontuje wspornik.
Właśnie zamontowałam, ale
Wspornik mamy. Zestaw farbek.
jest.
Zestaw farbek jest.
Pędzelki.
Narzędzia, czyli te dwa.
O te dwa, zobaczcie.
Mamy dwa narzędzia. Linka odcinająca.
Tutaj.
Tu mamy linkę odcinającą.
Jest jak coś linka, tylko nie widać chyba w kamerce.
Tak, pędzelki mają dwa.
Są pędzelki.
Tacka na farbki.
Jest tylko trochę wykrzywiona.
Troszkę się wykrzywia, ale zaraz ją wyprostujemy.
I najważniejsze jest glina.
I najważniejsze, dwie sztuki gliny.
No może nie najważniejsze, ale to jest to.
No by można by było może coś wymyśleć, prawda?
Ale bez tego można by było przecież też plastelina.
Tak. Oczywiście. A powiedz, Maju, co dołączyłyśmy, co nie było w zestawie, a na pewno będzie nam potrzebne.
Miska z wodą albo szklanka.
Tak. No to co?
I o.
Zaczynamy.
Ja się trochę tego boję, a to nic, że spadnie na stół.
To nic po to, żeśmy zabezpieczyły, żeby nic się nie wydarzyło takiego.
Ale to twarde.
Możesz po kawałku wyciągać i kładź na to koło garncarskie, Maju.
<laughs> Ja bym chciała zrobić miseczkę albo wazon.
Ale wiesz, że nie musisz chyba całego kłaść?
No wiem. A fajnie by było. Ale fajnie by było też tak <laughs> taki mały zrobić, bo wtedy ma się jeszcze glinę.
Można. Pomoże.
Mi się wydaje, że z jednego całego powinniśmy.
Tu weźmiemy. Tu namoczymy może trochę.
No. Ale uważaj, żeby bateria, czekaj, o tak.
O, no i... No. I to trzeba, wiesz co? Na pewno to trzeba...
Jednej na tego. Nie tak!
Czekaj, pokaż na mnie. Coś nam chyba tutaj nie wychodzi. Musimy zrobić drugie podejście, bo powinnyśmy chyba, Maju, tą glinę bardziej rozrobić, żeby była miękka. Bo jest to koło garncarskie zdecydowane za bardzo, za, jakby to powiedzieć, za delikatne, nie?
Dlatego nie mogę ściągnąć.
Że się zatrzymuje. Maja.
Ale tutaj jestem.